Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Poznaj Siebie. Ja mam na imię Andrzej.
A ja Jagoda. Jestem psychologiem i psychoterapeutą w trakcie certyfikacji. Razem prowadzimy ten podcast, w którym pomagamy lepiej zrozumieć siebie i innych.
Dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat – autyzm. Jak rozpoznać pierwsze objawy? Kiedy warto zgłosić się do specjalisty i dlaczego wczesna diagnoza jest tak kluczowa?
A przy okazji warto może wspomnieć, że kwiecień to właśnie miesiąc świadomości o autyzmie, więc tym bardziej jest to świetna okazja, żeby porozmawiać o tym właśnie spektrum zaburzeń i rozwiać różne mity, które wciąż się wokół nas kręcą.
Dokładnie, a więc zaczynajmy. Jagoda, zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest autyzm?
Autyzm to jest zaburzenie neurorozwojowe, co oznacza, że wpływa na rozwój mózgu, zwłaszcza w obszarach związanych właśnie z komunikacją, interakcjami społecznymi i przetwarzaniem bodźców. Jest to takie zaburzenie ze spektrum, co oznacza, że jego objawy mogą być bardzo różne. U niektórych osób są ledwie zauważalne, u innych znów znacząco wpływają na codzienne funkcjonowanie.
Czyli nie ma jednego typowego przypadku autyzmu, tak?
Dokładnie. Często mówi się, że jeśli poznałeś jedną osobę w spektrum autyzmu, to poznałeś tylko jedną osobę właśnie w spektrum autyzmu. Każdy ma swój indywidualny zestaw cech i trudności. Dla jednej osoby wyzwanie może być nawiązanie relacji, dla innej nadwrażliwość na dźwięki, a jeszcze inna po prostu może mieć bardzo jakieś wąskie i intensywne zainteresowania.
A skąd bierze się autyzm? Mówiłaś już, że to zaburzenie neurorozwojowe, ale co dokładnie je powoduje?
<laughs> To jest dobre pytanie. Przyczyny autyzmu nie są jeszcze do końca poznane, ale wiemy, że ma on silne podłoże genetyczne. Badania pokazują, że pewne zmiany w genach mogą wpływać na rozwój mózgu dziecka i właśnie prowadzić do pojawienia się objawów autyzmu. Dodatkowo mamy coraz więcej badań dotyczących pestycydów i zanieczyszczenia środowiska, które mogą wpłynąć na pojawienie się autyzmu.
Czyli to nie jest coś, co można złapać jak grypę albo co wynika z wychowania.
Absolutnie nie. To jeden z najczęstszych mitów. Kiedyś sądzono, że autyzm może być właśnie wynikiem złego, takiego zimnego, pozbawionego emocji wychowania i to właśnie była tak zwana teoria zimnej matki. Dziś wiemy, że to zupełnie nieprawda. Autyzm nie jest wynikiem błędów wychowawczych, ani też nie jest czymś, co pojawia się nagle w wyniku jakiejś określonej sytuacji.
Co w takim razie z czynnikami środowiskowymi? Czy one mogą mieć jakiś wpływ?
Mogą, ale nie są główną przyczyną. Niektóre badania właśnie sugerują, że na przykład infekcje w czasie ciąży, niedobory składników odżywczych czy ekspozycja na toksyny mogą nieznacznie zwiększyć ryzyko, ale to wciąż temat wymagający dalszych badań. Jednak kluczowy czynnik to jest to właśnie genetyka.
Czyli podsumowując, autyzm to jest zaburzenie, które rozwija się już w okresie prenatalnym. Wynika głównie z genetyki i objawia się na różne sposoby, prawda?
Dokładnie tak. Co ważne, autyzm nie jest chorobą, którą można wyleczyć. To inny sposób funkcjonowania mózgu. Naszym zadaniem jest wspieranie osób autystycznych i pomaganie im właśnie w rozwijaniu umiejętności, które mogą ułatwić im takie codzienne funkcjonowanie.
Mhm. No dobrze, w takim razie przejdźmy do konkretów. Jak można rozpoznać pierwsze objawy autyzmu? Jakie sygnały mogą zwrócić uwagę rodziców? Wspomniałem wcześniej, że objawy autyzmu mogą pojawić się już bardzo wcześnie, nawet w pierwszym roku życia. Co konkretnie powinno zwrócić naszą uwagę jako rodziców?
Tak, to prawda. Pierwsze sygnały mogą być zauważalne już u niemowląt. Choć oczywiście każde dziecko rozwija się w swoim tempie i nie każde opóźnienie oznacza autyzm. Jednak są pewne zachowania, które mogą właśnie wskazywać, że warto przyjrzeć się rozwojowi dziecka zdecydowanie bliżej.
No tak, jak więc odróżnić, kiedy mamy do czynienia z indywidualnym tempem rozwoju, a kiedy coś może jednak wymagać konsultacji?
To jest bardzo ważne pytanie. Autyzm to nie jest tylko opóźnienie w mowie, ale przede wszystkim inne sposoby interakcji, odbierania świata. Pierwsze sygnały można podzielić na kilka obszarów, na kontakt wzrokowy, reakcje na bodźce społeczne, komunikacja niewerbalna i po prostu zachowania sensoryczne. Najczęstsze objawy autyzmu możemy właśnie rozpoznać już między 6 a 12 miesiącem życia. U niemowląt pierwsze sygnały mogą być takie bardzo subtelne, ale warto na nie zwrócić uwagę, czyli właśnie brak reakcji na imię, jeśli maluch nie odwraca głowy, gdy rodzic woła go po imieniu, nawet wielokrotnie, może to być właśnie sygnał, że coś jest nie tak. Oczywiście nie każde dziecko reaguje od razu, ale jeśli taka sytuacja powtarza się regularnie, warto się temu przyjrzeć. Później też mamy unikanie kontaktu wzrokowego. Noworodki i niemowlęta naturalnie szukają właśnie wzroku rodziców, zwłaszcza podczas karmienia czy zabawy. Jeśli dziecko nie robi tego tylko, albo robi to tylko bardzo na krótko, może mieć trudności właśnie w nawiązywaniu takich interakcji społecznych. Też jest brak wspólnego pola uwagi, czyli takie zwykle maluchy chętnie pokazują właśnie palcem ciekawe rzeczy, na przykład zabawkę, czy coś, co widzą za oknem i oczekują, że właśnie ten rodzic spojrzy w tą samą stronę. Dzieci właśnie w spektrum często tego nie robią, co może właśnie sugerować jakieś trudności w budowaniu wspólnej uwagi. I też to, na co warto zwrócić uwagę, to jest słaba reakcja na bodźce społeczne. Większość niemowląt intuicyjnie reaguje na uśmiech rodzica, odwzajemnia go, cieszy się na widok bliskich, reaguje na jakąś czułość.
Mhm.
Natomiast jeśli dziecko wydaje się na to takie obojętne, rzadko się uśmiecha lub nie wykazuje właśnie zainteresowania twarzami opiekunów, może być to sygnał, że potrzebuje takiego dodatkowego wsparcia.
Mhm. Czyli niemowlę, które nie reaguje na rodziców, tak jak większość dzieci w tym wieku, może być w tej grupie ryzyka.
Tak, ale warto podkreślić, że pojedynczy objaw nie musi oznaczać autyzmu. Kluczowe jest, aby obserwować, czy zachowania te występują jednocześnie i utrzymują się przez dłuższy czas. Jeśli tak, to właśnie wskazane jest, aby rodzice skonsultowali się z pediatrą lub specjalistą, który dokładnie oceni rozwój dziecka.
W drugim roku życia mogą właśnie pojawić się kolejne objawy, które powinny skłonić rodziców do uważnej analizy rozwoju ich dziecka. Na przykład u dzieci w tym wieku można zauważyć brak prób naśladowania i wspólnej zabawy, czyli dzieci w tym wieku zwykle zaczynają właśnie naśladować gesty, machanie, klaskanie. Brak takich prób może być kolejnym sygnałem. Później oczywiście, no, to, o czym wcześniej wspominaliśmy, czyli ten opóźniony rozwój mowy. Jeśli dziecko nie gaworzy lub mówi pierwsze słowa znacznie później niż rówieśnicy, warto przyjrzeć się temu bliżej. Oczywiście każde dziecko rozwija się inaczej, ale wyraźne opóźnienia mogą wskazywać na potrzebę właśnie dalszej diagnostyki. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na takie coś jak brak dzielenia się właśnie emocjami i zainteresowaniami. Dziecko, które nie wskazuje na ciekawe obiekty lub nie dzieli się swoimi emocjami z opiekunami, może mieć trudności właśnie w nawiązywaniu relacji społecznych.
Rozumiem, że obserwacja tych objawów jest kluczowa dla wczesnej interwencji.
Dokładnie. Wczesne zauważenie takich nieprawidłowości i szybka konsultacja ze specjalistą mogą znacząco wpłynąć na dalszy rozwój dziecka. Dzięki temu możemy wprowadzić odpowiednie terapie i takie wsparcie, które mogą pomóc dziecku w codziennym funkcjonowaniu oraz w rozwijaniu umiejętności społecznych. Warto może dodać też, że nie każdy specjalista się na tym zna i nie każdy lekarz, więc jeśli jeden powie, że nie, to czasami jeśli mamy tą taką niepewność sobie, to warto skonsultować u innego.
Podsumowując, pierwsze objawy autyzmu mogą być subtelne, ale obserwacja kontaktu wzrokowego, reakcji na imię, sposobu dzielenia się uwagą i rozwoju mowy to kluczowe elementy. Dzięki temu rodzice mogą na czas wykryć potencjalne trudności i podjąć odpowiednie kroki.
Dokładnie. Wczesna diagnoza nie tylko właśnie pomaga lepiej zrozumieć potrzeby dziecka, ale też umożliwia wprowadzenie takiego wsparcia, które pozytywnie może wpłynąć właśnie na dalszy rozwój tego dziecka.
Okej, skoro mówiliśmy już o sygnałach u maluchów, jak w takim razie wyglądają objawy u starszych dzieci, które już zaczynają uczęszczać do przedszkola lub szkoły?
No, u starszych dzieci, czyli w tym właśnie wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym, objawy autyzmu mogą właśnie wyglądać nieco inaczej. W tym okresie zmienia się dynamika interakcji społecznych, rozwija się mowa, a dziecko coraz bardziej eksploruje otoczenie. Dlatego też pewne aspekty zachowań stają się bardziej widoczne.
W takim razie co konkretnie mogą zauważyć rodzice lub nauczyciele w tej grupie wiekowej?
Charakterystyczne sygnały, na które warto zwrócić uwagę, to trudności w nawiązywaniu relacji z rówieśnikami. Dzieci właśnie w spektrum autyzmu mogą mieć problem z takim tworzeniem przyjaźni, rzadko inicjują jakąś zabawę, mają też trudności z dostosowaniem się często do grupy. Czasem wydają się takie wycofane albo po prostu wolą bawić się samodzielnie. Mamy też brak spontanicznej takiej zabawy w udawanie, czyli taka na przykład udawanie, że gotuje się obiad, rozmawia się przez telefon, czy buduje się coś z klocków. To ważny element rozwoju. Dzieci autystyczne często wolą bardziej konkretne, takie schematyczne aktywności i mogą nie przejawiać zainteresowania tego typu zabawami. Chociaż może też warto dodać, że klocki Lego i budowanie czegoś konkretnego to też jest często taka fiksacja dzieci w spektrum.
Po prostu te dzieci lubią gry i zabawy, które są bardzo uporządkowane, tak?
Samochody, puzzle, coś, co jest konkretne.
Rozumiem.
Nie ma tam zabawy w dom, odgrywanie ról to jest tak.
Albo ten kijek to jest mój koń dzisiaj.
Kij to kij, to nie jest wędka.
Tak, albo tak jak ostatnio widzieliśmy, że miś dzisiaj gra na konsoli, bo misie nie mogą grać na konsoli.
Tak. Dokładnie. I to jest coś, co właśnie ci mówiłam, że o, i przychodzi nam konkret. Misie nie grają na konsoli.
Trafne spostrzeżenie.
Też może warto dodać, że takie dosłowne rozumienie języka to coś, na co powinno się zwrócić uwagę, czyli takie żarty, metafory, przenośnie. Dla niektórych dzieci to duże wyzwanie. Mogą brać wszystko bardzo dosłownie, co z czasem prowadzi po prostu do nieporozumień w rozmowach z rówieśnikami lub dorosłymi. Też takie są, często przejawiają się takie powtarzalne ruchy czy rytuały, machanie rękoma, kołysanie się, kręcenie przedmiotami. To często właśnie takie powtarzalne zachowania. Niektóre dzieci mocno przywiązują się do tego określonego jakiegoś porządku i czy rutyn, na przykład układają zabawki w określony sposób lub nie lubią zmian w codziennym harmonogramie. Często można zwrócić uwagę na to, że u chłopców ja często <laughs> zauważam z wiadomych przyczyn, że układają samochody w rządku, w konkretne modele albo konkretnej wielkości, nie? I one są zawsze albo w linii prostej, albo w okrąg ułożone i broń Boże im to zabrać, bo to już później, wiesz, nie wchodzi im tych ich rytuał.
Mhm.
Ale też pojawiają się nadwrażliwości sensoryczne lub właśnie brak. Takie silne reakcje na hałas, światło, jakąś teksturę ubrań czy smak jedzenia mogą właśnie być oznaką jakiejś nadwrażliwości sensorycznej. Ale zdarza się też odwrotnie, czyli niektóre dzieci mogą być mniej wrażliwe na bodźce, co właśnie wpływa na ich takie codzienne funkcjonowanie. Czyli mogą mieć jakiś problem z napięciem mięśniowym, takim obniżonym, albo problem z czuciem głębokim, więc one na przykład wtedy nie czują, że się uderzą, albo że komuś mogą, nie wiem, kogoś też mocniej na kogoś wpaść, uderzyć, też nie zwrócono na to totalnie uwagi.
Mhm. A czy jest możliwy miks tych dwóch rzeczy? Mieć nadwrażliwość na przykład na słuch i brak czucia głębokiego.
Tak, jak najbardziej. Ale też może warto zauważyć, że jeśli chodzi o nadwrażliwości, to też często jest wybiórczość pokarmowa u dzieci ze spektrum autyzmu, ze względu często na konsystencję jedzenia, albo po prostu coś jest za twarde, albo jest zbyt papkowate, nie?
Mhm.
I oni często się boją próbować rzeczy, które są dla nich nieznane.
Mhm.
Tak jak, nie wiem, mój syn zawsze od małego już. On jeszcze, jak jadł te słoiczki, go karmiłam słoiczkami, gdy gdzieś tam rozszerzyliśmy dietę, bo zaczęły się pojawiać te słoiczki, gdzie mają jakieś kawałki ryżu czy czegoś, to było wypluwane. I ryż do dzisiaj jest fe, chociaż minęło od tego czasu 6 lat. Bo on jemu po prostu, on nawet mówi wprost, to nie znaczy, że mi nie smakuje, tylko mi przeszkadza to.
Aha.
Jeszcze są problemy z komunikacją emocjonalną. Niektóre właśnie dzieci mają trudności w rozumieniu i wyrażaniu emocji, zarówno właśnie własnych, jak i innych osób.
Mhm.
Może im być trudno po prostu określić, co czują, albo poprawnie zinterpretować też emocje innych ludzi w otoczeniu, co właśnie im utrudnia zdecydowanie te interakcje społeczne.
To wszystko brzmi bardzo złożenie. Często można pomyśleć, że dziecko po prostu jest inaczej rozwinięte lub ma swoje indywidualne cechy, ale to nie jest To niekoniecznie jest autyzm.
Masz rację, wiele z tych zachowań może być postrzeganych jako indywidualne cechy temperamentu. Jednak jeśli zauważysz, że one występują w sumie, że występuje kilka z tych objawów jednocześnie i utrzymują się właśnie przez dłuższy czas, to warto na to jednak zwrócić uwagę. Na przykład trudności w nawiązywaniu relacji, to takie dosłowne rozumienie języka, połączone właśnie z powtarzalnymi zachowaniami, mogą właśnie sugerować, że to dziecko funkcjonuje w spektrum autyzmu jednak.
To bardzo ważne, żeby zarówno rodzice, jak i nauczyciele byli czujni i komunikowali się między sobą, jeśli zauważą coś takiego niepokojącego.
Dokładnie. Współpraca między rodzicami a nauczycielami jest kluczowa. Dzięki temu można szybciej zidentyfikować takie ewentualne problemy i skonsultować się ze specjalistą, który właśnie poprowadzi odpowiednią diagnostykę.
Widzę, że objawy u starszych dzieci mogą być również bardzo subtelne, ale ich zauważenie jest równie istotne dla wczesnej interwencji.
Dokładnie, bo im wcześniej wykryjemy ewentualne trudności, tym większe mamy szanse na wprowadzenie takich skutecznych metod wsparcia, które mogą dziecku rozwijać się w pełni swoich możliwości.
Okej, w takim razie kiedy warto zgłosić się do specjalisty? Kiedy rodzice powinni się zacząć niepokoić i szukać profesjonalnej pomocy?
To bardzo istotny temat. Warto pamiętać, że każde dziecko rozwija się właśnie w swoim tempie, ale istnieją pewne czerwone flagi, które sugerują, że warto po prostu przeprowadzić dokładniejszą ocenę. Tak jak właśnie wspominałam wcześniej, jeśli zauważysz, że u dziecka kilka niepokojących sygnałów jednocześnie, zdecydowanie powinno się skonsultować to z lekarzem lub właśnie psychologiem dziecięcym.
A co jeśli rodzice nie są pewni, czy to naprawdę autyzm, czy może po prostu indywidualne cechy charakteru lub rozwojowe dziecka?
Naturalne, że rodzice mają obawy i nie chcą od razu przypisać każdej nietypowej cechy autyzmowi. Dlatego pierwszym krokiem powinna być właśnie rozmowa z pediatrą, który oceni rozwój dziecka i jeśli uzna, że to jest wskazane, skieruje właśnie do specjalisty takiego jak psycholog dziecięcy, czy neurolog lub psychiatra dziecięcy. Specjaliści przeprowadzą szczegółową diagnostykę i właśnie obejmą obserwację, wywiady z rodzicami i stosowanie standaryzowanych testów przesiewowych.
W takim razie dla rodziców nie zwlekajcie z szukaniem pomocy, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości. To może być klucz do zapewnienia dziecku lepszej przyszłości.
Dokładnie, nie ma nic ważniejszego niż dobro i rozwój własnego dziecka. Konsultacja ze specjalistą to pierwszy krok w kierunku zrozumienia i wsparcia jego unikalnych właśnie potrzeb. Wczesna interwencja może znacząco wpłynąć na rozwój właśnie dziecka, pomagając mu lepiej radzić sobie z wyzwaniami związanymi z autyzmem.
Okej, zgłosiliśmy się do specjalisty, otrzymaliśmy diagnozę i co dalej? Jakie możliwości wsparcia i terapii są w ogóle dostępne dla dzieci, u których stwierdzono autyzm?
Autyzm to, co już powiedziałam, nie jest chorobą, którą można wyleczyć, ale odpowiednia terapia i właśnie wsparcie mogą pomóc dziecku rozwijać się jak najlepiej.
Kluczowe jest, aby podejście terapeutyczne było dostosowane właśnie do indywidualnych potrzeb dziecka, ponieważ każde dziecko w spektrum ma swoje unikalne wyzwania i mocne strony.
W takim razie, jakie metody terapeutyczne są najczęściej stosowane?
Jeśli chodzi o wsparcie dla dzieci w spektrum autyzmu, mamy kilka sprawdzonych metod terapii, które mogą znacząco poprawić ich funkcjonowanie. Terapia behawioralna, w tym właśnie analiza zachowań stosowanych, jest to jedna z najczęściej stosowanych metod. Opiera się ona na wzmacnianiu pożądanych zachowań i stopniowym właśnie eliminowaniu tych, które mogą sprawić trudności. W praktyce oznacza to takie systematyczne nagradzanie odpowiednich reakcji i uczenie dziecka nowych umiejętności społecznych czy oraz właśnie komunikacyjnych. Też ważna jest terapia logopedyczna. Dla wielu dzieci komunikacja to jest właśnie takie spore wyzwanie. Ta terapia logopedyczna nie tylko wspiera rozwój mowy i poprawia artykulację, ale też uczy, jak skutecznie porozumiewać się zarówno werbalnie, jak i niewerbalnie. Warto też pomyśleć o terapii zajęciowej czy integracji sensorycznej, bo dzieci w spektrum często mają trudności z przetwarzaniem właśnie bodźców sensorycznych. Mogą być na nie albo nadwrażliwe, albo właśnie nie do końca czuć, więc terapia taka zajęciowa może pomóc po prostu w takim lepszym radzeniu sobie z tymi wyzwaniami, co właśnie też ułatwia takie codzienne funkcjonowanie. Ćwiczenia sensoryczne pozwalają też dziecku lepiej integrować może różne zmysły i dostosowywać się do otoczenia. No i chyba coś, co jest moim zdaniem takim top of the top i najważniejszym, czyli TUS, trening umiejętności społecznych. To jest właśnie świetna metoda, która pomaga dzieciom lepiej zrozumieć emocje, nawiązać relacje i reagować na sygnały społeczne. Może odbywać się właśnie indywidualnie lub w grupie, co dodatkowo rozwija umiejętności właśnie takiej współpracy i komunikacji. Jeśli chodzi o TUS, to ja jestem zwolenniczką właśnie zajęć grupowych, bo to bardziej jest korzystne dla dziecka. Ale każde dziecko jest też inne, dlatego kluczowe jest dobranie po prostu odpowiednich metod terapii do jego potrzeb. Więc dobra wiadomość jest taka, że im wcześniej zaczniemy działać, tym większe szanse na takie pozytywne efekty.
A czy istnieją również jakieś terapie wspomagające, które warto rozważyć?
Tak, oprócz podstawowych metod coraz częściej stosuje się podejście jakieś wspierające, takie jak, nie wiem, terapia muzyczna czy art terapia. Są one szczególnie pomocne w rozwoju takich umiejętności komunikacyjnych i emocjonalnych, ale także pozwalają dziecku po prostu wyrazić siebie w niej taki konwencjonalny sposób. Każda z tych metod może być elementem takiego całościowego planu terapeutycznego.
A jak wygląda właśnie proces wdrażania takich terapii? Czy to jest indywidualny plan dla każdego dziecka?
Tak, po postawieniu diagnozy specjaliści często we współpracy z rodzicami właśnie opracowują taki indywidualny plan terapeutyczny. Jest on oparty na właśnie mocnych stronach dziecka, jego potrzebach oraz właśnie obszarach, które wymagają wsparcia. Ważne jest, aby terapia była taka elastyczna i mogła być właśnie modyfikowana w miarę postępów też dziecka.
Jak ważna jest rola rodziców w całym procesie terapeutycznym?
Rodzice są najważniejszymi osobami dziecka, a ich właśnie zaangażowanie w terapię jest kluczowe. Specjaliści często oferują szkolenia oraz właśnie takie wsparcie dla rodziców, aby mogli efektywnie wspierać rozwój dziecka w domu. Współpraca między terapeutami a rodziną zwiększa szanse na takie osiągnięcie pozytywnych efektów, więc ta rola rodzica jest bardzo ważna.
Podsumowując, choć autyzm jest wyzwaniem, dzięki odpowiedniej terapii i wsparciu dziecko może nauczyć się strategii radzenia sobie z trudnościami, co znacząco wpływa na jego jakość życia.
Dokładnie. Wczesna interwencja i takie ciągłe wsparcie są kluczowe. Ważne jest, aby każda rodzina wiedziała, że nie są oni sami na tej drodze i że istnieje wiele metod, które mogą pomóc w pełni wykorzystać potencjał ich dziecka.
To jest naprawdę budujące słyszeć, że wsparcie jest dostępne i skuteczne, gdy tylko podejmiemy odpowiednie kroki.
Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się jakoś pomocne dla wszystkich naszych słuchaczy, którzy mogą być na podobnej drodze lub chcą lepiej zrozumieć, jak właśnie wspierać swoje dziecko.
Zanim zakończymy dzisiejszy odcinek, porozmawiajmy jeszcze o jednym bardzo ważnym aspekcie, o emocjach rodziców, którzy dowiadują się o diagnozie autyzmu swojego dziecka. Jak radzić sobie z tą informacją, która może wywołać wiele różnych uczuć?
To temat chyba niezwykle istotny, bo diagnoza autyzmu u dziecka to właśnie moment, który dla wielu rodziców wiąże się z takim szerokim szokiem, takim smutkiem, a nawet poczuciem winy. Ważne jest, aby pamiętać, że emocje, które pojawiają się w tym czasie, są całkowicie normalne. Każdy przeżywa to inaczej. Od uczucia ulgi, aż że w końcu, nie wiem, ma odpowiedź na jakieś nurtujące pytania. Po strach w ogóle przed przyszłością. Wydaje mi się też, że trzeba trochę przejść taką swoistą żałobę po diagnozie, bo raczej większość rodziców ich przychodzi, w tym ja też. Pomimo tego, że wiedziałam, że moje dziecko jest w spektrum autyzmu, to i tak byłam załamana informacją o tym, że ktoś mi to potwierdził, więc to taka trochę, ja to nazywam trochę taką żałobą po stracie tego, powiedzmy, przysłowiowo już zdrowego dziecka, tak?
Mhm.
Że jednak mamy to dziecko inaczej funkcjonujące, no i trzeba trochę przejść taką żałobę po stracie takiego naszego obrazu, który mieliśmy.
Tak, czyli rodzice generalnie mają prawo czuć się po prostu źle po takiej informacji.
Oczywiście, że mają prawo. Diagnoza autyzmu zmienia życie całej rodziny. Dlatego naturalne jest, że właśnie pojawiają się jakieś uczucia smutku, złości, a nawet bezsilności. To ważne, żeby dać sobie prawo do tych emocji i nie oceniać siebie zbyt surowo. Kluczowe jest jednak to, aby nie pozostać z tymi uczuciami właśnie samemu.
A jakie działania polecasz Żeby pomóc rodzicom poradzić sobie z tą sytuacją?
No na początek to warto właśnie poszukać wsparcia. Może być to rozmowa z bliskimi, jeśli ktoś to rozumie. Udział w grupach wsparcia dla rodziców właśnie z dzieci z autyzmem, a także jakieś konsultacje z psychologiem, który pomoże nam jakoś pomóc i przepracować te emocje. Diagnoza autyzmu to duża zmiana nie tylko właśnie dla dziecka, ale dla całej rodziny, w szczególności moim zdaniem dla rodziców. Taka profesjonalna pomoc może pomóc uporządkować właśnie emocje, zrozumieć własne reakcje i nauczyć się strategii radzenia sobie właśnie w takich trudnych chwilach. To także taki dobry moment, by po prostu zdobyć wiedzę o autyzmie, co często właśnie też przynosi ulgę. Im więcej wiesz, po prostu tym łatwiej jest zaakceptować też sytuację i jakoś podjąć takie konkretne działania wspierające rozwój dziecka.
A jakie powinny być te pierwsze kroki? Co może zrobić rodzic w pierwszych dniach po diagnozie?
Dać sobie czas. Nie trzeba od razu szukać po prostu wszystkich odpowiedzi. Warto też właśnie skorzystać z jakichś porad specjalistów, którzy nie tylko prowadzą terapię dziecka, ale mogą doradzić rodzicom, jak radzić sobie z emocjami. Warto także nawiązać kontakt z innymi rodzicami, którzy właśnie przeżywają podobną sytuację albo już przeżyli. Często dzielenie się doświadczeniami i uczuciami właśnie przynosi taką ogromną ulgę i pomaga znaleźć nowe perspektywy.
To naprawdę budujące. W ten sposób rodzice nie tylko uczą się wspierać swoje własne dziecko, ale także dbają o własne zdrowie psychiczne, co jest równie ważne.
Dokładnie. Pamiętajmy, że dobro dziecka zależy również od tego, jak rodzice sobie radzą. Akceptacja diagnozy i właśnie otwarcie na wsparcie pozwalają nie tylko lepiej zrozumieć potrzeby dziecka, ale także właśnie dają szansę na wspólny rozwój całej rodziny.
Mam nadzieję, że ten segment pomoże wielu rodzicom poczuć się mniej osamotnionymi w swoich emocjach i zmotywuje ich do szukania wsparcia. To naprawdę ważny element całego procesu.
Zgadza się. Diagnoza autyzmu to nowy rozdział, ale nie musi oznaczać on końca. To dopiero początek drogi, którą może przynieść wiele pozytywnych zmian, jeśli tylko będziemy otwarci na taką naukę, wsparcie i po prostu wzajemną pomoc.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, rozmawialiśmy o tym, czym jest autyzm, jakie są najwcześniejsze objawy, jak wyglądają symptomy u starszych dzieci, kiedy warto szukać pomocy specjalistycznej oraz jakie są możliwości terapii i wsparcia po diagnozie. Dodatkowo poruszyliśmy również trudny temat, ale bardzo ważny, emocje rodziców już po otrzymaniu tej diagnozy.
Pamiętajcie, że niezależnie od tego, jak trudna wydaje się sytuacja, nie jesteście w tym sami. Szukajcie wsparcia, rozmawiajcie z bliskimi, korzystajcie z pomocy po prostu specjalistów i dawajcie sobie prawo do przeżywania swoich emocji. Każdy krok w kierunku zrozumienia i akceptacji jest ważny.
Dziękujemy Wam za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Mamy nadzieję, że dzisiejsza dawka informacji była dla Was pomocna i inspirująca.
Zapraszamy do pozostania z nami w kolejnych odcinkach oraz do dzielenia się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami. Pamiętajcie, że kwiecień to miesiąc świadomości autyzmu, doskonały czas, aby właśnie poszerzyć wiedzę na ten temat i wspierać się wzajemnie.
Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień.